Jesteś już dużym chłopcem.
Już cztery latka mam, przedstawić chcę się wam. Możecie mówić mi Kajtuś. Świat szybko zmienia się, ja wszystko poznać chcę. Co chwila nowa zagadka. Mama i tata słuchają mnie. Ja wciąż pytania zadawać im chcę. A kiedy jest mi źle i płakać mi się chce, niech wszyscy wiedzą, że Kajtuś, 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 Kajtuś to ja.
Dzieci, pora na bajkę. Zobaczmy. To się wydarzyło, kiedy Kajtuś miał trzy lata, a Rózia była niemowlakiem. Dzisiejsza bajka nosi tytuł Kajtuś idzie na zakupy.
Kajtuś idzie na zakupy.
Pora wstawać, pada śnieg.
Hurra! Chcę ulepić bałwana!
<laughs> Najpierw się ubierz. Gdzie są twoje swetry?
A ja chcę założyć to.
<laughs> W szortach będziesz się trząsł z zimna jak bałwanek. <laughs>
Nie ma już płatków.
Kupimy je, kiedy pójdziemy na zakupy. Potrzebujemy też jajek, bo robię tort niespodziankę.
Tort niespodzianka? Tak!
Kajtuś i Rózia lubili torty niespodzianki, ale nigdy nie wiedzieli, co to będzie za niespodzianka.
<laughs>
Kajtusiu, jedziemy do sklepu. Zakładaj płaszcz i buty.
Ale mamo, chcę się bawić moim dinozaurem.
Pobawisz się z nim potem. Chodź, czekamy na ciebie.
Kajtuś lubił chodzić na zakupy, ale zawsze długo się ubierał, bo lubił się bawić.
Kajtusiu, wsiadaj do samochodu.
A ulepimy bałwana?
No, tak, w zasadzie to tak.
Hurra! Bałwan!
Ale teraz musimy jechać.
Mamo, ja chcę jechać tak jak Rózia.
Dobrze, ale pośpieszmy się, bo nie zdążymy ulepić bałwana.
Ja chcę to.
Kajtusiu, będzie tort niespodzianka, pamiętasz? Więc nie potrzebujemy ciasteczek, zgoda?
A jaki będzie ten tort?
Nie powiem, bo zepsuję niespodziankę. Kiedy będziemy przy kasie, ty popilnujesz Rózię, a ja zajmę się zakupami.
Kajtuś mógł myśleć tylko o ciasteczkach. Zapomniał, gdzie je widział i zanim się zorientował, był sam zgubiony i bardzo się bał.
Mamo, Mamusiu, gdzie jesteś? Mamo!
Kajtusiu, co się stało?
Odeszłaś!
To ty odszedłeś. Cieszę się, że cię znalazłam. Wracajmy do domu.
Kajtuś był zdenerwowany, ale i zadowolony, bo znowu był z mamą i Rózią.
Nie podobało mi się być zgubionym.
Mnie też nie, kochanie, więc dopilnujmy, żebyś nigdy się nie zgubił. A teraz zróbmy specjalny tort niespodziankę.
Ale ja chciałem zrobić bałwana.
I zrobimy bałwana. Tyle, że zrobimy go tutaj, w kuchni.
Tort niespodzianka! Hurra!
Kajtuś i Rózia mieli rację. Zgadli, jaka będzie niespodzianka mamy.
Mamo, zobacz, to naprawdę jest bałwan.
Brrr, pewnie jest mu zimno. Dajmy mu szalik. Jesteś już dużym chłopcem.
Już cztery latka mam, przedstawić chcę się wam. Możecie mówić mi Kajtuś. Świat szybko zmienia się, ja wszystko poznać chcę. Co chwilę nowa zagadka. Mama i tato słuchają mnie, ja wciąż pytania zadawać im chcę. A kiedy jest mi źle i płakać mi się chce, niech wszyscy wiedzą, że Kajtuś, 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 och Kajtuś. <laughs> To ja!
Dzieci, siadajcie i posłuchajcie o Kajtusiu. Nasz Kajtuś miał wtedy trzy lata. Opowieść ma tytuł Kajtuś w kąpieli.
Nie!
Kajtek! Wanna czeka! Mówię serio, nie będziemy się bawić w chowanego.
Kajtuś nie lubił się kąpać.
Gdzie on jest? Ciekawe, gdzie mógł się ukryć. Gdzie jest Kajtuś? A kuku!
O.
Mam cię. Chodź ze mną, pora się umyć.
Nie, mamo, nie chcę się kąpać!
Za gorąca!
Poczekaj.
Ojej, mamo, teraz za zimna! Oj, o, o, nie. Uch.
Oho, dokąd to mój szkrabek biegnie?
Chcę się teraz pobawić.
Pobawisz się później. Najpierw się wykąpiesz. Musisz być czysty.
Ja wcale nie chcę być czysty! Nie! Nie lubię się myć!
Zrobimy pianę?
Nie!
Nie bój się, nic ci się nie stanie. Bąbelkami można się dobrze bawić.
Nie! O.
Machaj rączką.
Widzisz, jaka to fajna zabawa?
<laughs>
Nagle Kajtuś postanowił przynieść swoją kaczuszkę. Pamiętał, że zostawił ją w pokoju Rózi.
Ojej, znowu wyszedł. Kajtek, wracaj mi tu zaraz.
Moja kaczuszka! Kaczka zrobi bąbelki, dużo bąbelków. Ogromnych bąbelków.
Statek może zrobi więcej.
Kajtuś przekonał się, że w wannie też można wspaniale się bawić. Odkrył, jak się robi bąbelki.
Hej, widzicie? Umiem robić tyle bąbelków. <laughs> O, oju!
Hej, gdzie nasz Kajtuś?
Tu jestem, to ja. Gdzie moja kaczuszka? Nie bój się, kaczuszko, zaraz cię uratuję. Mamo, tato, dlaczego jesteście mokrzy?
Kajtuś odkrył, że w wannie można się chlapać.
O, wychodź, synku, mama cię wytrze.
Jeszcze nie! Jeszcze chcę się bawić w wannie!
To dobrze, bo jutro też będziesz się kąpał, obiecuję.
Tak, ja i kaczuszka. I zrobimy dużo piany.
I w ten sposób Kajtuś polubił kąpiel.
Jesteś już dużym chłopcem.
Już cztery latka mam, przedstawić chcę się wam. Możecie mówić mi Kajtuś. Świat szybko zmienia się, ja wszystko poznać chcę. Co chwilę nowa zagadka. Mama i tato słuchają mnie. Ja wciąż pytania zadawać im chcę. A kiedy jest mi źle i płakać mi się chce, niech wszyscy wiedzą, że Kajtuś, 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 och Kajtuś.
To ja!
Poskładałam już pranie i teraz, dzieci, mogę wam poczytać ulubioną książeczkę. Co dzisiaj porabiał nasz Kajtuś? Kolejna historyjka ma tytuł Kajtuś się ubiera. Mama Kajtusia postanowiła zrobić wielkie pranie. I Kajtuś też był bardzo zajęty. Pomagał jak umiał.
O, gdzie są drzwi? O, jo, o. Ach, nie mogę się z tobą bawić, Gilbercie. O. Mamo, zobacz, co przyniosłem.
Dziękuję ci, synku. Jaki z ciebie duży chłopiec.
Kajtuś był bardzo dumny, że pomagał. Sprawiało mu to przyjemność.
Ej, mamo, mamo, patrz na mnie.
Synku, może teraz idź do siebie, żeby się ubrać.
Kajtuś pomyślał, że skoro jest dość duży, żeby pomagać przy praniu, będzie też umiał sam się ubrać. Był tylko jeden kłopot. Wszystkie swoje ubrania zaniósł na dół i nie miał co włożyć.
Och, nie!
Kajtusiu! Cicho, obudzisz Rózię. Dlaczego chodzisz w samych majtkach?
Nie mam żadnych ubrań. O, uch.
To niemożliwe. Masz mnóstwo ubrań. O raju, masz rację.
Mm.
Już wiem, pobawimy się w coś. W przebieranki.
Nie mogę jeszcze nosić ubrań dla dorosłych.
Dlaczego?
Jestem za mały.
Zaraz to sprawdzimy. Proszę bardzo.
Hm?
Pasują w sam raz.
<laughs>
Pan będzie uprzejmy, ser, przymierzyć jeszcze i to.
Ale łaskocze! Dasz mi jeszcze do tego czapkę? Pokaż lustro! Pokaż lustro!
Poczekaj, jeszcze coś by się przydało. Hmm. Dżentelmen w każdym calu.
Wiesz, podobają mi się te wąsy.
I kto powiedział, że jesteś za mały na dorosłe ubranie?
<laughs> Hurra!
Kajtusiu, jak ty się przebrałeś? Cóż to za przystojniak. Koniecznie muszę wam zrobić zdjęcie.
<laughs>
Wersja polska G M C Studio. Bohaterom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Elżbieta Gertner, Katarzyna Łukaszyńska, Mirosława Niemczyk, Edyta Torhan, Robert Kibalski, Andrzej Chudy, Dariusz Błażejewski i inni. Dialogi polskie Dorota Brewińska. Realizacja i reżyseria Jerzy Euzebiusz.
Jesteś już dużym chłopcem.
Już cztery latka mam, przedstawić chcę się wam. Możecie mówić mi Kajtuś. Świat szybko zmienia się, ja wszystko poznać chcę. Co chwila nowa zagadka. Mama i tata słuchają mnie. Ja wciąż pytania zadawać im chcę. A kiedy jest mi źle i płakać mi się chce, niech wszyscy wiedzą, że Kajtuś, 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 Kajtuś to ja.
Dzieci, co się stało?
Czekamy na koleżanki i kolegów.
No, to może opowiem wam bajkę. Co dzisiaj robił Kajtuś? Dzisiejsza bajka nosi tytuł Przyjaciele Kajtusia.
Przyjaciele Kajtusia.
Kajtuś użalał się nad sobą. Co się stało, Kajtusiu? Nie jesteś wesoły?
Nie jestem, nie mam się z kim bawić.
Nie masz przyjaciół?
Nie, nie mam.
Wtedy Kajtuś naprawdę myślał, że nie miał przyjaciół i dlatego czuł się bardzo smutny i samotny. Na pewno masz przyjaciół. Zastanówmy się przez chwilkę. A ta miła Klementynka?
Klementynka uwielbia cukierki.
Mogę? Nie. Dobrze. Chcesz cukierka? O nie! Ułożę te żółte w rzędzie.
Kajtusiu, ten cukierek leżał na podłodze. Nie możesz go zjeść.
Poczekaj, mam inne cukierki. Są czyste.
To koleżanka, a może masz kolegów?
Mm, oj, chyba jednak nie mam.
Pomyślmy. A ten chłopiec Leon?
Leon jest śmieszny.
Czego się tak śmiejecie?
Z niczego, mamo!
No więc to już dwoje przyjaciół. Masz innych?
Nie.
Naprawdę? A Gilbert nie jest twoim przyjacielem? Kajtuś zapomniał o kotku, który był jego przyjacielem.
Gilbert, mój przyjaciel.
Kajtuś poczuł się lepiej. Na początku wydawało mu się, że nie miał żadnych przyjaciół. Teraz Kajtuś wiedział, że ma ich troje. A skoro ma troje przyjaciół, to może ma ich o wiele więcej.
Rózia jest moją siostrą i moją przyjaciółką też.
Masz rację.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry panu. Pan Hinkiel też jest moim przyjacielem. Mam ich wielu, prawda, babciu?
Tak, masz. Zobacz, kto idzie.
O, to mamusia i tatuś. Jesteście moimi przyjaciółmi. Jak Rózia, Gilbert, pan Hinkiel, Klementyna i Leon.
Czy wymieniłeś wszystkich?
Tak.
Nie zapomniałeś o kimś?
O, tak. Też jesteś moją przyjaciółką, babciu.
Jesteś już dużym chłopcem.
Już cztery latka mam, przedstawić chcę się wam. Możecie mówić mi Kajtuś. Świat szybko zmienia się, ja wszystko poznać chcę. Co chwila nowa zagadka. Mama i tata słuchają mnie. Ja wciąż pytania zadawać im chcę. A kiedy jest mi źle i płakać mi się chce, niech wszyscy wiedzą, że Kajtuś, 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 Kajtuś to ja.
Może dzięki temu poczujesz się lepiej. Pora na bajkę. Kiedy Kajtuś miał trzy lata, bardzo bolało go ucho.
Kajtuś idzie do lekarza.
Nie chcę iść do pani doktor, mamo.
Dlaczego, Kajtusiu?
Coś mi robiła.
Czujesz się lepiej. Już nie będzie bolało.
Pani doktor cię prosi, Kajtusiu.
Kajtusiu, pani doktor jest miła.
Mm, nie lubię jej. Mój dinozaur ugryzie panią doktor.
Kajtusiu.
Dzień dobry. Miło cię znowu widzieć. Jak się czuje twoje ucho? Zobaczmy.
Nie, mój dinozaur panią ugryzie.
Dinozaur nie cieszy się, że mnie widzi. Mm. Myślisz, że pozwoli mi zajrzeć do twojego ucha?
Ostatnim razem, kiedy Kajtuś był u lekarki, bardzo bolało go ucho.
Więc to tego nie lubisz?
Włożyła mi to pani w ucho, to bolało.
Kajtusiu, może chciałbyś przez to popatrzeć? To naprawdę ciekawe.
Dobrze.
No i? Mogę zajrzeć ci do ucha? Czujesz się już lepiej i nie będzie bolało.
Dobrze.
Jestem bardzo zadowolona. Za kilka dni będziesz zdrów. Och nie, nie ugryzie mnie, prawda? A, rozumiem. Mam zajrzeć do ucha dinozaura.
Tak.
Hmm, mm. Chyba podawałeś mu właściwe leki, doktorze Kajtusiu. Świetnie, doktorze Kajtusiu. Dinozaur jest zupełnie zdrów.
Kiedy doktor Kajtuś wrócił do domu, bardzo chciał znaleźć kogoś z bólem ucha.
Ha, masz śmieszne uszy, Gilbercie. O! A chcę ci zajrzeć do ucha.
Co się stało? Co się dzieje?
Jesteś już dużym chłopcem.
Już cztery latka mam, przedstawić chcę się wam. Możecie mówić mi Kajtuś. Świat szybko zmienia się, ja wszystko poznać chcę. Co chwila nowa zagadka. Mama i tata słuchają mnie. Ja wciąż pytania zadawać im chcę. A kiedy jest mi źle i płakać mi się chce, niech wszyscy wiedzą, że Kajtuś, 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 Kajtuś to ja.
Spodoba wam się ta bajka. Przepraszam. Zobaczmy. Dzisiejsza bajka nosi tytuł Starszy brat Kajtuś. To się wydarzyło, kiedy Kajtuś miał dwa i pół roku.
Starszy brat Kajtuś.
Przyjdzie siostrzyczka, mamusiu?
Już niedługo, Kajtusiu. Dzisiaj jadę do szpitala. Babcia się tobą zaopiekuje.
Kilka dni później Kajtuś niecierpliwie czekał, kiedy zobaczy Rózię po raz pierwszy.
Mama tu jest, tata tu jest.
Jesteśmy!
Cała trójka. Przywitaj się ze swoją siostrą, Kajtusiu. To jest Rózia.
Kajtuś nie był pewien, czy lubi Rózię. Och, jaka śliczna, naprawdę słodziutka.
Czyż nie jest urocza?
Jest moją kochaną dziewczynką.
Rózia nie była zadowolona, Kajtuś też nie. Nikt nie zwracał na niego uwagi. Wszyscy zajmowali się Rózią. Kajtuś obraził się nawet na swoją przytulankę.
Chciałbyś pokołysać dzidziusia?
Nie.
Kajtuś nie wiedział, czy lubi Rózię.
No dobrze. Może później.
Tata nie był zadowolony, że Kajtuś szczypie Rózię.
Kajtusiu, dlaczego to zrobiłeś?
Bo nie lubię Rózi.
Dlaczego?
Bo Rózia nie chce się bawić.
Ona jest niemowlakiem. Jest za mała, żeby się z tobą bawić. Trudno jest być starszym bratem, co? Jako starszy brat możesz chronić Rózię, bo ona jest malutka, a czy nie chciałbyś mi pomóc? Sam sobie nie poradzę. Proszę, podaj mi pieluszkę. Uch. Mm. Mm.
A, fuj!
A fuj.
Ty też czujesz się odtrącony, Gilbercie? Przewinęliście ją?
Tak, pomogłem tatusiowi.
Chciałbyś ją potrzymać?
Mm, tak, mamusiu.
Ostrożnie. Co się stało, Kajtusiu?
Rózia ładnie pachnie.
Bohaterom głosów użyczyli Elżbieta Gertner, Katarzyna Łukaszyńska, Grażyna Kopeć, Andrzej Chudy, Aleksander Gawek. Wersja polska G M C Studio.